Witam serdecznie na moim kanale Przydamisię, z tej strony Marta. Dzisiaj chciałam zaprezentować Wam album, który wykonałam na specjalne zamówienie. Jest to album poświęcony mamie i córce. Przyznam szczerze, że było dla mnie to wielkie wyzwanie, ponieważ pierwszy raz robiłam album o tej tematyce. No i tak, od czego zacznę? Album jest dość spory, ponieważ jego grzbiet to 14 cm, karty 21. Kart jest 6. W każdej karcie są maty na duże zdjęcia, 13 na 18. Każda mata jest podpisana. Papiery, które wykorzystałam do tej kolekcji, są z Etsy. Wydrukowałam, kupiłam, wydrukowałam, są to dwie kolekcje. Kolekcja taka z kartami fioletowymi i różowymi. Ja chciałam je właśnie tutaj ze sobą fajnie połączyć. I tak, ta pierwsza strona jest poświęcona dla mamusi, jak była dzieckiem, jak była malutka. Tutaj jest jej data urodzenia. Tutaj mam kieszonkę z różnymi matami, tagami i tak dalej. Tutaj ozdobiłam takimi fajnymi drewienkami tą ramkę. W ten sposób się tutaj rameczkę wyciąga. Druga strona. Tutaj mamy kieszonkę. Kieszonkę na maty. Maty oczywiście są podpisane. A tutaj jest wodospad. Wodospad otwierany jest na magnesik. Kolejna strona. Aha, i co ja jeszcze powiem, że dodatki, które wykorzystałam tutaj, one są Kara i Lina. Są to właśnie te dodatki do wycięć. Ja je miałam z poprzedniego albumu, który robiłam tam kiedyś, kiedyś, zostały mi i tutaj je fajnie sobie wykorzystałam. I tutaj są dwie kieszenie. Kieszonka mniejsza i druga głębsza. Tutaj jest kolejny wodospadzik i jest on otwierany na wstążeczkę. Ta strona jest poświęcona już dla mamy tej właśnie dziewczynki, jak była już nastolatką, czyli rozumiecie, tutaj jest Mama jak się urodziła, tutaj jak już jest dzieckiem może większym, a tutaj jak już jest nastolatką i może nawet dorosłą dziewczyną. Kolejna strona jest dla dzidziusia, dla dziewczynki tej właśnie mamy. I tutaj jest metryczka. Tak, tutaj mamy, oj, coś mi się tutaj, metryczkę. No i kolejne dodatki jeszcze, które tutaj wykorzystałam, są z kolekcji Sweet Princess Craft O'Clocku. I tutaj mamy datę urodzenia tej dziewczynki, Nikolki malutkiej. Tutaj mamy ramkę. Tutaj są takie ładne drewniane sówki. Może przybliżę. O, takie sówki drewniane. Kolejna strona. Te już wszystkie strony są poświęcone dalej dla dzidziusia i całej rodziny. Tutaj mamy belly banda. Belly band z serwetką i także drewienkiem tutaj takim dzidziusiem przyklejonym. Tutaj mamy różne, ta mata jest otwierana, tutaj mamy małego tagusia, tutaj mamy słodkie, słodkie maleństwo i tutaj też jest właśnie z tych dodatków taka pocztówka i tutaj z miejscem na zdjęcie oczywiście. O, do góry nogami. Okej. Tak. I tutaj mam kolejny wodospad z dodatkami właśnie wyciętymi. Tutaj jest smoczuś plastikowy. Tutaj mam ten wodospad otwierany na magnes. Z tym, że mi ten magnes źle trzymał. Ja dodatkowo wymyśliłam sobie w ten sposób, żeby czasem to cały czas nie spadało. Mam tutaj agrafkę. No, gdzieś mi uciekła agrafkę i zahaczam sobie ją w ten sposób. To jest takie po prostu dodatkowe zabezpieczenie. Dobra. Przechodzimy dalej. Tutaj mam kieszeń rogową, bardzo głęboką, z matami. Maty oczywiście wszystkie są podpisane. Tutaj mamy otwieranie na suwaczek. Można tutaj coś wpisać sobie, jakieś fajne rzeczy. I tutaj taka fajna bombeczka, która przytrzymuje mi takie zapięcie, które sobie właśnie wymyśliłam. Być może gdzieś jeszcze ktoś wpadł na taki pomysł.
Ja chciałam tutaj zrobić coś uniwersalnego i wymyśliłam sobie coś takiego. Bardzo fajne zabezpieczenie i bardzo szybko fajnie się otwiera. No i tutaj także jest miejsce na zdjęcia. O, hop, i już zapięte. Przechodzę dalej. Tutaj mamy otwieranie na bok, kieszonka. Tutaj jest te wycięte z Projekt Life. Oczywiście jedna strona jak zawsze u mnie zostawiona pusta. I tutaj kopertka. Otwieramy kopertkę. W kopercie włożyłam dodatki właśnie napisów 50% taty, mamy, pierwsza kąpiel i tak dalej. Nie wklejałam jak zawsze. Postanowiłam po prostu dać je tutaj i rodzice sobie sami powklejają. Tutaj jest taguś, tutaj jeszcze jest mata, tutaj jeszcze mamy serce do wklejenia gdzieś. No i tak to właśnie wygląda. I zamykamy. Tak wygląda okładka. Wybrałam takie papiery. I teraz jeszcze może tylko dodam, przerwy między kartami wynoszą 2 cm. Zrobiłam tak celowo z tego względu, że wiedziałam, że będę dawała dużo tych wszystkich dodatków i wiedziałam, że potrzebuję na to dużo, dużo przestrzeni. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że albumik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zapraszam do komentowania. Jeżeli nie, jeżeli coś uważacie, że jest nie tak, jak być powinno, również piszcie. Ja jestem szczęśliwa, jeżeli ktoś po prostu widzi moje błędy i potrafi mi je napisać. Zawsze jest to jakaś dla mnie lekcja. Ok, to tyle. Bardzo dziękuję Wam za poświęcony czas i oczywiście zapraszam na moje kolejne filmiki. Pa!